Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawiam Wam Power of Red, czyli Ford Mustang GT 5 litrów V8, 425 koni. I jak zawsze u nas w gazie. Chcecie zobaczyć w jakim? Zapraszam do oglądania. Wstyd, profanacja, siara, wiocha. Takich właśnie komentarzy spodziewam się, że Mustang jeździ na gazie. A co? Nie wolno? Mustangowi nie wolno oszczędzać? Dlaczego nie? Bo co? Bo to jest jakiś specjalny samochód, skoro BMW może, Mercedes może, to Mustang nie może? Ja uważam, że jak najbardziej może. Skoro palił 15 litrów benzyny, to co mi przeszkadza, żeby jeździć na gazie? Miejsce na zbiornik ma, wtrysk pośredni ma, to dlaczego ma nie jeździć na gazie? Bo ma 430 koni? Nie obchodzi mnie to. Dla mnie jest to idealny samochód do gazu. Co z tego, że sportowy, co z tego, że czerwony? Mustang z Niemiec na gazie, z instalacją gazową Prince'a jeździ i oszczędza 50%, bo do tej pory palił 15 po euro 50 to było 22 euro, teraz będzie palił 18 po 70 centów, to wyjdzie połowa tego. Opłaca się czy nie? Jeżeli chcielibyście wiedzieć, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego Mustanga, czy zarejestrowanego w Polsce, czy w Niemczech, nie ma różnicy. Wejdźcie na naszą stronę internetową, do której link macie tutaj w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa do takiego pięknego czerwonego coupé. Klasyka spośród amerykańskich coupé. Zamontowana instalacja gazowa Prins VSi-2. Widać ją czy nie widać? Kamerzysta ją widzi czy jej nie widzi? Bo ja jej nie widzę, nie wiem, chyba zapomnieliśmy założyć, ale zatankowałem gaz. Kamerzysta jest jednocześnie monterem, także wie dokładnie, gdzie co było zamontowane. Wtryski są schowane pod obudową, nie widać ich, reduktor schowany tutaj, tu tylko widać filterek i złącze diagnostyczne od instalacji gazowej, przez które komunikujemy się podczas przeglądów oraz podczas doregulowań. No i jeszcze jedna ważna rzecz, bezpiecznik od instalacji gazowej. W razie gdyby się spalił, to klient może go samodzielnie wymienić. To wszystko, jeżeli chodzi o to, co pod maską, no bo co tutaj pokazywać, przecież to nuda. 5 litrów, 430 koni na gazie. Ale teraz zapraszam do środka, gdzie jest pięknie wykończone wnętrze.
No.
Wiele można zarzucić Mustangowi, ale nie to, że jest brzydki. I chyba 99% ludzi potwierdzi moje słowo, moje zdanie, że Mustang jest po prostu bardzo ładnym samochodem. Bardzo ładnie wykończonym. Może niepotrzebne te folie, które zakładamy na czas montażu, żebyśmy nie pobrudzili klientowi kierownicy, ale wszystko w tym samochodzie jest ładne. Może nie najlepiej wykończone, bo w tak szlachetnym samochodzie boczek tych drzwi mógłby być skórzany albo przynajmniej z jakiegoś bardziej szlachetnego materiału. Tu jest ładna skóra, a tutaj jakiś taki, brzydko powiem, plastik czarny. Kierownica ładna, skórzana, gałka zmiany biegów to już w ogóle jest historia, jaka jest ładna. Jakiś designer nad nią pracował pewnie z 3 miesiące. Zaraz Wam ją pokażę z bliska.
Mi przynajmniej bardzo się podoba. Tutaj jest ten zawleczka zwalniająca, żeby można było zmieniać biegi, ale dopiero jak odpalimy samochód takim ładnym czerwonym przyciskiem start-stop. Odpaliliśmy i tutaj mamy przełącznik benzyna gaz Prince'a, który w tej chwili już przeszedł na zasilanie gazowe, nie czekał zbyt długo, bo po paru sekundach logo Prince'a przestało mrugać i zaczęło świecić ciągłym światłem. A 5 niebieskich diodek nad przełącznikiem, nad logiem Prince'a, to jest wskaźnik poziomu gazu zbiornika, który zamontowaliśmy w bagażniku w miejscu koła zapasowego. A tutaj benzyny już mu brakuje. Deska rozdzielcza bardzo ładna, ale ochoczo wkręca się na obroty. Nie ma z tym problemu, przyspiesza na gazie naprawdę rewelacyjnie. GT California Special i sprawdzimy, jakie ma przyspieszenie na gazie z instalacją Prince'a od 0 do 150. Dajemy czadu, hej. 3, 4 i 4. Poszło. Nieźle idzie. California Special Edition, taka jest wersja tego oto przerobionego na gaz Mustanga. Ma normalną wnękę na koło zapasowe i całkiem sporych rozmiarów zbiornik, bo 67 litrów brutto pozwoliło nam zatankować około 60 litrów gazu. Ja wiem, że to za dużo, ale tak nam się zdarzyło, że akurat w tym samochodzie tyle weszło. 60 litrów gazu brutto, netto, który zatankowaliśmy, to jeżeli pojedziemy oszczędnie i spalimy 15 litrów na 100 km, to damy radę przejechać jakieś 400 km, a jakbyśmy pojechali 120 na godzinę, to pewnie zmieścimy się w 12 i starczy nam to na 500 km. A po tym odcinku możemy zajechać na stację i zatankować sobie za 70 centów, a nie za euro 50, euro 60, jak w tej chwili w Niemczech kosztuje paliwo, czy za 3 zł zamiast 6, tak jak jest to w Polsce. Jeżeli spodobał Wam się ten Mustang, to go kupujcie i przyjeżdżajcie do nas, zamontujemy Wam instalację gazową, żeby Was nie puścił z torbami. A jeżeli spodobał Wam się film, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej. Oczywiście z subskrypcją, koniecznie z dzwoneczkiem, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł zasilania tak pięknych sportowych samochodów jak ten Mustang. A tymczasem na gazie i zapraszam na kolejne realizacje. Ciao!